Siemano, witam w kolejnym odcinku z czasów. Dzisiaj Wam opowiem o Futuro Semplice, czyli czasie przyszłym prostym. I mimo że ten czas ma w nazwie prosty, łatwy, no bo semplice, no to nie jest to najłatwiejszy czas przyszły. Jest jeden taki łatwiejszy, futuro composto, o którym Wam opowiem później. Muszę najpierw zacząć od tego. A kiedy używamy tego czasu? No, logicznie można założyć, że kiedy mówimy o przyszłości. W końcu jest to czas przyszły. Popatrzcie na przykłady. Emilia partirà per Bologna alle 6, czyli Emilia będzie odjeżdżać do Bolonii o 6. Kiedy mówimy o jakichś naszych planach, czyli nadal mówimy o przyszłości, tylko może trochę takiej dalszej. L'anno prossimo mi iscriverò all'università, czyli w przyszłym roku zapiszę się na uniwersytet. Tutaj jest czasownik zwrotny iscriversi, czyli zapisać się. Oczywiście później Wam pokażę, jaka jest tam budowa i tak dalej. Po prostu teraz chciałem Wam pokazać użycie tego. Co tu jeszcze mamy? Kiedy wyrażamy jakieś ogłoszenia albo komunikaty. Na przykład il treno per Firenze partirà dal binario 10, czyli pociąg do Florencji odjeżdża z peronu 10. Binario to jest peron. Takie słówko darmowe. Kiedy coś przewidujemy. Le ragazze avranno fortuna in amore, czyli dziewczyny będą miały szczęście w miłości. Ja już mam. Kiedy składamy obietnicę. Ti aiuterò a finire questo lavoro, czyli pomogę ci skończyć to zadanie, tą pracę. I ostatni przykład, kiedy wyrażamy przypuszczenia albo jakąś wątpliwość. Che ora è, czyli która jest godzina, i na to odpowiadamy non lo so, saranno più o meno le due, czyli nie wiem, będzie około drugiej. I jak to wygląda w porównaniu z czasownikami zakończonymi na are? No, plus jest taki, i to jest spory plus, że wygląda tak samo, bo obie te grupy czasownikowe zakończone na are i ere będą miały tą samą odmianę, futuro semplice. Tylko jest mały mankament. Należy pamiętać o tym, że jeżeli usuwamy końcówkę are, ten temat, i zastępujemy go tą cząstką ero, erai, era, eremmo, erete, eranno, to tak jakby usuwamy to a z tematu, a w jego miejsce wstawiamy e. I to jest takie trochę nieintuicyjne, bo byśmy mogli powiedzieć arrivarò i też by miało sens, a zamiast tego powiem io arriverò, tutaj wam na czerwono zaznaczyłem to e, takie dziwne. I powiem io arriverò, czyli ja przyjadę, przybędę w przyszłości. Tu arriverai, ty przybędziesz, przyjedziesz. Lui, lei arriverà, On, ona przyjedzie. Noi arriveremo, my przyjedziemy. Voi arriverete, wy przyjedziecie. I loro arriveranno, oni przyjadą. Z kolei czasowniki zakończone na ire mają zupełnie inną koniugację, nie chcą być tacy jak swoi bracia i odmieniają się zupełnie inaczej. I dlatego jeżeli mamy czasownik partire, czyli wyjeżdżać, to w Futuro Semplice powiem io partirò, ja wyjadę, tu partirai, ty wyjedziesz, lui, lei partirà, on, ona wyjedzie, noi partiremo, my wyjedziemy, voi partirete, wy wyjedziecie, no i końcówka loro partiranno, oni wyjadą. No i teraz mam dla Was ciekawą sytuację. Spójrzcie na te dwa czasowniki. Pagare, czyli płacić. Normalna, standardowa odmiana w Futuro Semplice brzmiałaby io pagherò, tu pagherai, lui, lei pagherà, noi pagheremo, voi pagherete i loro pagheranno. No i w mancare, czyli brakować, tęsknić, nasz drugi czasownik, brzmiałaby io mancherò, tu mancherai, lui, lei mancherà, noi mancheremmo, voi mancherete i loro mancheranno. I może już niektórzy z Was zauważyli, że coś tutaj się nie zgadza, co nie? Brakuje wymowy. I nie zgadza się, bo tutaj jest pagare, a w odmienionym mówię pagherò. Coś tutaj nie gra. Tak samo tutaj. Bezokolicznik mancare, a w odmienionym mancherò. No i trzeba coś z tym zmienić. Trzeba coś dodać. Teraz zobaczcie, zrobię taką sztuczkę, że pstryknę i się zmieni klatka. No i teraz wszystko pasuje. Teraz mogę to przeczytać, nie łamiąc zasad wymowy w języku włoskim. Dlatego jest io pagherò, ja zapłacę. Tu pagherai, ty zapłacisz. Lui, lei pagherà, on, ona zapłaci. Noi pagheremo, my zapłacimy. Voi pagherete, wy zapłacicie. I loro pagheranno, oni zapłacą. Z czasownikami zakończonymi na giare i ciare, na przykład mangiare, czyli jeść, i baciare, czyli całować, też jest coś nie tak. I jak możecie się domyślić, jest coś nie tak z wymową, tak jak ostatnio. Tylko tym razem nie będziemy niczego dodawać, nie dodamy tutaj h, tylko teraz będziemy usuwać. I teraz zobaczycie, co usuwamy. Możecie strzelać, zatrzymajcie filmik i usuńcie to, co wam nie pasuje. Ja teraz zrobię znowu sztuczkę. No jak możecie zauważyć, usunęliśmy i, to, które jest przed tematem. Tutaj wam zaznaczę to.
I dlatego te czasowniki odmieniają się tak. Io mangerò, ja zjem, tu mangerai, ty zjesz, lui, lei mangerà, on, ona zje, noi mangeremo, my zjemy, voi mangerete, wy zjecie i loro mangeranno, oni zjedzą. A co do baciare, io bacerò, ja pocałuję, tu bacerai, ty pocałujesz, lui, lei bacerà, on, ona pocałuje, noi baceremo, my pocałujemy, voi bacerete, wy pocałujecie i loro baceranno, oni pocałują. Kilka przykładów zastosowań tego, czego się nauczyliśmy przed chwilą w zdaniach, żeby to jeszcze lepiej przyswoić. Pagherai la cena di domani, czy zapłacisz za jutrzejszą kolację? Albo domani mangerò la mia pizza. Jutro zjem moją pizzę. I na sam koniec ti bacerò quando ti vedrò, czyli pocałuję cię, jak cię zobaczę. I możecie się zastanawiać, o co chodzi z tym vedrò, skąd to się wzięło. No to zapraszam już na sam koniec do ostatniej sekcji tego filmiku, do sekcji o czasownikach nieregularnych. Czasowników nieregularnych jest aż 20, więc nie będę ich wszystkich wypisywał na tablicy, no bo nie ma sensu. W montażu wam po prostu dam taką tabelkę, teraz ją pewnie będziecie mogli gdzieś znaleźć. Skupię się tylko na dwóch najważniejszych, czyli na essere i avere. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że te dwa czasowniki były niezbędne do stworzenia czasu passato prossimo, były tymi czasownikami pomocniczymi. I dlatego chcę się na nich skupić, bo będą też niezbędne w budowaniu innego czasu przyszłego, futuro composto. I dlatego chcę, żebyście je znali, żebyście zapamiętali. Jeżeli coś macie wynieść właśnie z tego filmiku, to właśnie te rzeczy, te odmienione czasowniki. I zobaczcie, odmienia się to tak. Io sarò, ja będę, tu sarai, ty będziesz, lui, lei sarà, on, ona będzie, noi saremo, my będziemy, voi sarete, wy będziecie i loro saranno, oni będą. I teraz avere, czyli mieć, ale to już pewnie wiecie. Io avrò, ja będę miał, tu avrai, ty będziesz mieć, lui, lei avrà, on, ona będzie mieć, noi avremo, my będziemy mieć, voi avrete, wy będziecie mieć i loro avranno, oni będą mieć. I to wszystko tak naprawdę. W komentarzu znajdziecie pewnie jeszcze tą listę tych czasowników, zajrzyjcie tam. No, zostawcie lajka i suba. I to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.